Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.
Witajcie na kanale Co ugotujemy to.
Zjemy.
Dzisiaj pokażemy, jak zrobić gofry e, takie na wytrawnie. E, dlaczego? E, dlatego, że my na kanale tutaj robiliśmy w większości gofry na słodko i taka mała odmiana, e, myślę, że dobrze zrobi. E, jest to taki fajny pomysł na wykorzystanie cukinii. Jeżeli macie dużo cukinii, można zrobić takie gofry, więc oglądajcie do końca, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a my zabieramy się.
Do roboty.
Piona. A oto składniki na nasze wytrawne gofry. Przede wszystkim pół kilograma cukinii. My tutaj mamy troszkę więcej, ale po obraniu pozostanie nam pół kilograma. Cała szklanka mąki pszennej, pół szklanki mleka, dwa jajka, łyżeczka proszku do pieczenia, cztery łyżki oliwy albo innego oleju oraz dodatek specjalny tarty parmezan albo grana padano ser. One są troszkę podobne w smaku, ale to nie jest ten sam ser. My tutaj mamy grana padano sto gramów sera już startego. I jeszcze z takich dodatków można użyć koperku. My tutaj mamy koperek, malutki pęczek koperku posiekany, albo można także użyć na przykład szczypiorku. To już zależy, czym dysponujecie i co wolicie. Cukinię należy obrać i zetrzeć ją na tarce. Nie powiedziałam Wam, moi drodzy, jeszcze o przyprawach. Możecie dowolnych przypraw użyć, ale bez soli się nie obędzie, ponieważ łyżeczką soli należy posypać tą potarkowaną cukinię i ją pomieszać, pozostawić na trzy do pięciu minut, a później odcisnąć sok. No i oczywiście z przypraw ja będę używać także pieprzu. Minęło pięć minut, więc można zacząć wyciskać cukinię. Można to zrobić ręcznie, w ten sposób. Trzeba to dość solidnie zrobić, żeby nie pozostało dużo soku. O. Soku pozostało no dość sporo. Sok można wylać albo wypić, jeżeli preferujecie taki smak. Robienie ciasta rozpoczynamy od wsypania mąki, prze-, przesiania jej przez sito. Proszę, Marysiu.
I jeszcze proszek do pieczenia też na tą mąkę. I wszystko trzeba przesiać. Dodajemy do garnka resztę składników oprócz sera i koperku. Proszę, wlewaj, Marysiu. I teraz, używając miksera, należy wszystkie te składniki połączyć. O, ciasto powinno być takiej konsystencji, takiej dość gęstej, a ogólnie ciasto powinno być nieco gęstsze niż e, no, takie klasyczne ciasto na gofry, bo jeszcze dodamy cukinię. I teraz dodać należy tą cukinię już odciśniętą, koperek. I Marysiu, proszę Ciebie, możesz wymieszać tą łyżką, tak? I jeszcze pozostał nam e, ostatni składnik, czyli ser grana padano. Proszę, Marysiu, jeszcze wymieszaj z tym serkiem. Gofrownica się już nagrzała, więc nakładamy. Marysiu, chcesz nakładać?
Mhm.
To proszę, taką jedną łychę na jeden, na jeden miejsce takie na gofer. Tak, tutaj jedną i zaraz z drugiej strony drugą. O, starczy. Trochę lekko trzeba rozprowadzić, bo to ciasto jest gęste. I zamykamy. I tak, moi drodzy, około trzech czterech minut smażymy. No, zobaczymy. Chwila prawdy, czy już się usmażyły. O!
O!
Już są ładnie, nie? Tylko trochę więcej ciasta musimy dawać. O, popatrzcie. Jakie fajne goferki. I następna. W środku one są lekko zielone od koperku, ale powiem Wam, że w domu się unosi zapach sera przede wszystkim. Także pod tym względem są one dość oryginalne. Wyjmuj, Marysiu.
Moi drodzy, tutaj są gofry właśnie już z cukinią. My podajemy je z keczupem, z dodatkiem również barszczu, tak? Czyli to wszystko jest tak na wytrawnie. Proszę, Marsiu, weź ten drugi. A wyszło osiem gofrów takich pojedynczych z tej porcji, którą robiłyśmy. Więc tak, smacznego, Marysiu. Jak Ci smakuje?
Pychota.
Dla mnie też pychota. Polecamy Wam ten przepis. Gofry nie muszą być zawsze na słodko. Można je zrobić także na wytrawnie. Więc e, cóż, pożegnamy się już z Wami. Miłego dnia, wieczoru czy poranka Wam życzymy. E, więc e, do zobaczenia i do usłyszenia w następnym odcinku. Pa!
Pa!
Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day.